Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Warframe'ie i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się Garą. Zanim przejdziemy do samej Gary, na początku zajmiemy się sposobem, w jaki możemy ją zdobyć. Jeżeli chodzi o samą Garę, to ona jest oczywiście frame'em, który występuje na Cetus i można, można powiedzieć, że jest takim też frame'em cetusowym, tak samo jak em, Revenant, dlatego że na samym Cetus z misji, a w zasadzie z zleceń Konzu możemy dostać oczywiście owe schematy. Na neuroptykę mamy y, dziewięć procent szans na misji dwadzieścia, czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści, czterdzieści poziomów rotacji C. Na powłokę mamy maksymalnie siedem procent szans w rotacji A i na Garę systemu mamy dziewięć procent szans e, też w rotacji A, tak jak w przypadku powłoki. Jeżeli chodzi o samą Garę, to ja pamiętam, że w ogóle żadnego problemu ze zdobyciem jej nie miałem. Po prostu sobie wykonywałem normalne te zlecenia, żeby dostać dzienny limit reputacji, żeby oczywiście sobie ulepszyć poziom reputacji u Konzu, ale przy okazji zdobyłem sobie schematy, więc dwie pieczeń na jednym, w sumie to też trzy, bo też dostawałem fajne nagrody. Na samą neuroptykę potrzebujemy Grogdulu, który występuje tak jakby w takich specjalnych formacjach, takich kapsułach, które są Grinier w ich oczywiście że lokacjach. Stopu pyrotyku, który występuje na Cetus jako pyrol, który musimy przetopić, też potrzebujemy kryotyku do przetopienia tego, a sam schemat na stop możemy dostać od górnika. I tyle z takich cięższych rzeczy. Na powłokę potrzebujemy ogników Cetus, które występują na Cetus. Polecam zobaczyć mój filmik ogniki Cetus co i jak. Potrzebujemy stopu coprytu, który występuje w formie koprytu, który też możemy wydobyć i musimy go oczywiście przetopić, a sam schemat powinien też być u górnika. Iradys występuje również na Poe, czyli równinach Eidolon, jako taka formacja roślina, którą trzeba zniszczyć, żeby ją dostać. A na samym systemie potrzebujemy morfytu, który występuje na Merkurym, Marsie, Fobosie, Europie i Plutonie. Też potrzebujemy e, części szra harka, czyli takiej jakby ryby elektrycznej, którą możemy też złowić. Eshardewar potrzebujemy, czyli kolejnego, może być, że stopu, a w zasadzie oszlifowanego diamentu, który dropi, a w zasadzie nie dropi, bo musimy najpierw wydropić dewar, który występuje jako normalna, normalna ruda na Cetus i musimy ją przetopić na Eshardewar, który schemat też występuje u górnika, który musimy oczywiście zakupić, żeby móc sobie to wyprodukować. I na cały schemat potrzebujemy trzech ogniw Orokin. Jeżeli chodzi o mój build do Gary, to nie jest jakoś wybitnie zaawansowany z tego co pamiętam. Powoli akurat w nią nie inwestować, bo niedługo może będzie wersja Prime. Mam tutaj muskulaturę jako aurę, dlatego że wydaje się być jedną chyba z lepszych domyślnych aur według mnie. Mam też tutaj przepływ i ciągłość na większy czas trwania umiejętności i większą maksymalną energię. Jak ktoś ma wody, mody Prime, może dać, ja niestety nie mam pojemności. Mam zmniejszoną opór na wydajność, rozciągnięcie na zasięg, wróżbiarski zasięg na zasięg, wróżbiarską wiadomość na czas trwania umiejętności. I tyle, jeżeli chodzi o mój build. Jeżeli chodzi o same umiejętności, to gdy staniemy w słońcu, na, to aktywuje nam się, to mamy szansę na aktywację naszej pasywki, czyli możemy oślepić e, przeciwnika i oślepiający błysk, który trwa dziesięć sekund. Według mnie fajna sprawa, bo jesteśmy w końcu babą ze stali, e, z, z jakiejś stali.
ze szkła. Nasza jedynka, stłuczony bat, polega na tym, że możemy mm, wystrzelić bat, który oczywiście rozbija szkło, lub możemy przytrzymać, żeby zadać przeszywające uderzenie. Drenaż dwadzieścia pięć energii, zasięg dziesięć metrów, obrażenia osiemset tnących albo obrażenia łukowe sześć, osiemset, mm, to znaczy obrażenia osiemset przebijających i obrażenia łukowe osiemset tnących. Mój błąd i promień siedemdziesiąt pięć metra. Burza odłamków polega na tym, że tak jakby um, rezygnujemy z naszego armora i dajemy go na przykład naszemu sojusznikowi i e, pancerz Gary rozpryskuje się w wir ostrzy, ostrych szkieł. Sojusznicy, którzy wejdą w nich, e, w ich, czyli w ten e, wir szkieł, zyskują dodatkową odporność na obrażenia, a przeciwnicy po prostu będą gnieceni z tego co wiem. Drenaż pięćdziesiąt energii, zasięg trzydzieści metrów, promień rażenia tych oczywiście, że mm, wiru ostrzy wynosi dwa i pół metra, obrażenia na sekundę dwieście pięćdziesiąt miażdżących, tnących i przebijających, czas trwania efektu dwadzieścia dwie sekundy, redukcja obrażeń na sojusznikach, którzy mają oczywiście ten efekt, wynosi siedemdziesiąt sekund i siedemdziesiąt procent, mój błąd, i mnożnik obrażeń jeden przecinek trzydzieści pięć. E, nasza trójka, czyli Spektro Furia, polega na tym, że w danego przeciwnika, jak w niego trafimy, wystrzeliwujemy, a w zasadzie tworzymy projekcję tak jakby sali luster w pewnym stopniu, bo w tak, łapiemy przeciwnika w karuzelę luster i wymuszamy ich atak na oczywiście owe lustry. Gdy one zostaną zniszczone, to po prostu wybuchają i zadają dany procent obrażeń. Drenaż oczywiście aktywacji siedemdziesiąt pięć energii, czas trwania dwadzieścia dwie sekundy, ilość luster, czyli tych efektów, które będą możliwe do strzelania przez przeciwników, wynosi dwanaście, efekt może być zwiększony. Obrażenia osiemset tnących, przebijających, miażdżących i obrażenia obszarowe tysiąc pięćset miażdżących, przecinających i przebijających, tnących, przebijających, mój błąd. I wertyfikacja polega na tym, że tworzymy szkło i gdy przeciwnicy zostaną, można powiedzieć, że zaatakowani efektem tego szkła w czasie naszej projekcji, zostaną zamrożeni przez szkło, a przeciwnicy, którzy będą poza obszarem naszego działania tego szkła, nie będą mogli wejść, bo to będzie tak jakby bariera. I ową barierę, czyli tą wertyfikację, możemy zniszczyć naszym stłuszonym batem, czyli naszą jedynką. Jeżeli chodzi o nasze umiejętności, to tutaj już przechodzę do przedstawienia. Możemy sobie tutaj pojawić Hmm, trochę więcej tych ciężko zbrojnych by się przydało, nie ukrywam. Wyczyszczamy. Jeszcze raz pojawiamy ich sobie. Według mnie Gara jest fajnym frame'em, chociaż dużo nią niestety nie gram, bo wydaje się być niezbyt przydatna, ale oczywiście jest bardzo mocna. Nasza jedynka polega na wystrzeleniu takiego batu, który zadaje jakiś tam obra-, jakieś tam obrażenia, a on jest głównie wykorzystywany do naszej czwórki, więc możemy oczywiście ich zaatakować tym batem i, i co? I zadajemy im ileś tam obrażeń i według mnie to jest fajny efekt i oczywiście oni są oślepieni, bo wyszliśmy tutaj na, na słońce, więc odbijamy im oczywiście słońce w twarz i są oślepieni. Według mnie to jest fajna sprawa i od razu aktywowałem tutaj sobie pasywkę, której trochę zapomniałem. Ale warto sobie odświeżyć pamięć. Możemy ją oczywiście um, tą jedynkę przytrzymać i wtedy robimy tak jakby pociągnięcie um, ręką, czy jakby to inaczej nie nazwać, no tak jakby strącenie ich. Nie wiem, jakby to mógł, jakbym mógł to inaczej opisać, ale efekt jest widoczny. Według mnie to jest fajna sprawa.
I ładnie to wygląda na naszej czwórce. Nasza dwójka polega na tym, że traciliśmy tak jakby nasz armor i mogliśmy go dać naszemu sojusznikowi bądź przeciwnikowi. I jak widać, to jest taka, takie rozbite szkło, które zadaje dane, daną ilość obrażeń i według mnie to jest bardzo fajny efekt. I możemy go dać sojusznikowi, wtedy ma większą odporność na, na obrażenia. To też jest według mnie fajna sprawa. I możemy też dać naszą trójkę, która polega na pojawianiu się luster i w zależności od siły umiejętności, z tego co wiem, to ta ilość luster się zwiększa i te lustra będą oczywiście um, będą przyjmowały, można powiedzieć, że agro ze strony przeciwników, więc tutaj mogę sobie zrespić, żeby od razu przy, pokazać naszą czwórkę, która według mnie jest bardzo fajna. Tutaj damy sobie nieśmiertelność, a w zasadzie wstrzymamy tylko e, przeciwników, pojawiają sobie jeszcze raz razy dwadzieścia tych przeciwników i tutaj od razu energia będzie odnowiona i możemy lecieć na tych przeciwników, więc tutaj pojawiamy jeszcze raz moją trójkę. Ok, i teraz oni będą po prostu w nie strzelać, w te lustra oczywiście. Zostały zniszczone i oczywiście zostały jakieś tam obrażenia, a przeciwnicy są po prostu oślepieni przez naszą pasywkę. Więc nasza jedynka to zadaje obrażenia, nasza dwójka tworzy tak jakby pancerz, który mogą wejść nasi sojusznicy bądź przeciwnicy i wtedy dostają dane obrażenia. Nasza trójka polega na sali luster, która według mnie jest bardzo przydatna i fajna. I nasza czwórka polega na tworzeniu tak jakby bariery ze szkła, w której jak widać przeciwnicy są zamrożeni, a przeciwnicy, którzy stoją za tą barierą, nie mogą się tutaj dostać i muszą ją oczywiście zniszczyć. I jak ta bariera sobie tak tutaj trwa, to możemy ją zniszczyć poprzez strzelanie w nią jedynka, w zasadzie jedno strzelenie i jak widać ona wybuchła i możemy po prostu sobie ją aktywować gdzieś indziej. Co jest według mnie fajne, to możemy ją sobie, można powiedzieć, że aktywować w powietrzu i wtedy efekt, a w zasadzie wysokość tej ściany jest znacznie większa, ale ona nie jest nieograniczona. Bo jak widać tutaj na dole już się skończyła i tutaj u góry też już się skończyła. Więc niestety trzeba oczywiście dobrze przemyśleć stadium tworzenia tej ściany i możemy ją oczywiście zniszczyć, przytrzymując naszą jedynkę, tylko że coś tutaj nie zadziałało. A tak, byłem za daleko. Możemy oczywiście zniszczyć, przytrzymując bądź klikając naszą jedynkę i według mnie to jest bardzo fajny frame do kontroli, można powiedzieć, że przeciwników, bo jak widać fajną barierę tworzymy, mało obrażenia zadajemy im, bo mają wysokie poziomy, ale do samego zamrażenia przeciwników jest po prostu według mnie zajebista i do tego też fajna, sprawna i jakaś taka przyjemna do zdobywania, bo jednak i zdobywamy surowce, i zdobywamy reputację, tak samo i schematy, więc według mnie robienie misji, a w zasadzie bounties na nią jest według mnie opłacalne. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten, ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do następnego odcinka. Siemka.